Cześć, dzień dobry, ja jestem Silver, a to jest Magic for Fun i dzisiaj długo oczekiwany poradnik, jak grać w Yugioh! Pierwsza część. Tego oczywiście poradniku będzie trochę więcej, no bo wiadomo, że tak obszernego tematu nie można jakby załatwić za pomocą jednego filmu tak, bo musiałby być kosmicznie długi, a tego nikt by nie chciał, albo bardzo niedokładny. Jeżeli film będzie Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz wpadajcie na fanpage'a. A ja już nie przeciągam i zapraszam do oglądania. Yugioh! Trading Card Game jest to gra karciana, w której gracze stają naprzeciwko siebie, by pojedynkować się przy użyciu talii składających się z kart potworów, zaklęć i pułapek. Głównym celem gry jest zlikwidowanie punktów życia przeciwnika, czyli sprowadzenie ich z poziomu ośmiu tysięcy do zera. Aby grać, należy mieć swoją talię. Talia musi zawierać od czterdziestu do sześćdziesięciu kart. Możesz mieć tylko trzy kopie każdej karty swojej talii, extra decku oraz side decku. Dodatkowo należy zwrócić uwagę na to, że niektóre karty są zakazane, limitowane albo na wpół limitowane przez oficjalne zasady, czyli tak zwaną banlistę. Ona jest oczywiście dostępna na stronie głównej wydawcy i jest co jakiś czas update'owana. Ważne, żebyście zapamiętali, że wasz deck główny nazywa się z angielskiego main deck. Jak już było powiedziane wcześniej, istnieje również extra deck oraz side deck. Extra deck jest to specjalna, osobna mini talia. Na tę chwilę na extra deck składają się potwory Xyz, Synchro, Fuzję oraz Link. Możecie je wzywać podczas gry, ale wymagają one odpowiednich warunków do spełnienia, by mogły pojawić się na polu. Karty zawarte w extra decku nie liczą się do limitu czterystu kart, które obowiązuje waszą talię główną, czyli main deck. Side deck natomiast jest to piętnaście kart, które macie odłożone osobno. Służą one do wymieniania się z kartami z głównej talii podczas trwania rund meczu. Mecz swojej maksymalnej długości gra się do dwóch wygranych, czyli może składać się z trzech gier. Pomiędzy rundami meczu możecie brać karty ze swojego side decku i zamieniać je w stosunku jeden do jeden z kartami z main decku. Należy jednak pamiętać, że z side decku zawsze musi być ostatecznie piętnaście kart. Po zakończeniu całego meczu wszystkie karty, które wcześniej zostały wymienione pomiędzy side deckiem a main deckiem, muszą wrócić tam, gdzie oryginalnie się znajdowały, czyli karty z main decku do main decku, a z side decku do side decku. Side deck jest bardzo przydatny, ponieważ możecie dzięki niemu posiadać odpowiedzi na trudne matchupy oraz na talie, z którymi wasz deck niekoniecznie może sobie radzić od razu w swoim głównym buildzie. Głównym pytaniem, jakie zadaje sobie gracz Yugioh! Jest to, w jaki sposób może wygrać. Są trzy główne typy wygranej w Yugioh! Najważniejsza to zredukowanie punktów przeciwnika do zera. Zazwyczaj startowa pula punktu życia wynosi osiem tysięcy. W trakcie gry musimy je zredukować do zera, żeby wygrać. Robi się to najczęściej atakując punkty życia przeciwnika naszymi potworami, czyli naszymi jednostkami. Istnieją jednak alternatywne sposoby na wygraną. Jeżeli przeciwnikowi skończą się karty w jego talii, a ma dobrać kartę, wtedy przegrywa. Można również wygrać poprzez specjalne efekty kart. Tutaj najbardziej znanym przykładem jest zebranie kart Exodii na ręce, czyli pięciu specjalnych kart, które automatycznie po pojawieniu się na naszej ręce wygrywają nam grę.
Istnieje też jeszcze kilka innych tego typu kart, na przykład Ghostboard, czy chociażby karty, które uzyskiwali czempioni na turniejach, które jednak nie są legalne turniejowo. W przeciwieństwie do gier takich jak Magic the Gathering czy Hearthstone, Yu-Gi-Oh! Posiada dokładnie skonstruowane pole gry. Po pierwsze, miejsce na naszą talię. Tutaj ją kładziemy. Po drugie, cmentarz, czyli miejsce, gdzie spadają karty po ich zagraniu oraz stworki, które zostały zabite. Miejsca na karty pola, czyli na field spell. Są to zaklęcia, które dają efekt na całe pole rozgrywki. Na przykład wspierają wszystkie stwory o atrybucie Dark na polu gry. Nasz extra deck. Tutaj do piętnastu kart może się znajdować, w tym, jak już wspomniałem, karty takie jak Fuzje, Synchro, Xyz oraz Link. Najważniejszym miejscem na polu gry jest jednak środek maty. Rząd główny nazywa się Main Monster Zone. Jest to główna strefa potworów. Tutaj trafiają karty potworów, które przyzwaliście normalnie. Tak więc możecie posiadać pięć potworów. Poniżej znajduje się pole zaklęć, pułapek oraz pendulum. Tutaj zostawiacie pułapki na przeciwnika oraz w tym miejscu zagrywacie karty zaklęć. Jeżeli macie pełne pole, to nie możecie zagrywać kolejnych zaklęć, ani dokładać kolejnych pułapek. W tym miejscu również znajduje się strefa pendulum. Jest to specjalna strefa wykorzystywana do zagrywania potworów pendulum. O nich więcej dowiecie się później. Należy jednak pamiętać o tym, że jest to integralna część pola zaklęć i pułapek. Nowością, przynajmniej dla mnie w momencie, gdy nagrywam ten film, są tak zwane Extra Monster Zone. Extra Monster Zone jest to specjalne miejsce na przywoływanie potworów z Extra Decku. Pamiętajcie jednak, że wasz potwór z Extra Monster Zone może korzystać tylko z jednego pola. Drugie jest przeznaczone do użytku przeciwnika. Do tej pory dowiedzieliście się, czym jest Yu-Gi-Oh!, jak wygrać w tej grze oraz jak wygląda pole gry. Czas jednak powiedzieć o tym, co najważniejsze, czyli o kartach. W gruncie rzeczy karty w Yu-Gi-Oh! Można podzielić na trzy rodzaje. Karty potworów, karty zaklęć oraz karty pułapek. Każdy z tych typów kart posiada odpowiednią charakterystykę, jaką jest kolor, tak żeby można było je łatwiej rozróżnić. Karty pułapek są różowe, karty zaklęć są zielone. Karty potworów posiadają kilka różnych kolorów, ponieważ występują tutaj zarówno potwory z Extra Decku, jak i te z Main Decku. Jeżeli chodzi o te, które znajdują się w waszej talii głównej, mogą być one albo jasno-żółte, albo pomarańczowe. Jasno-żółty kolor oznacza potwora normalnego, to znaczy nie posiadającego efektu. Karty pomarańczowe oznaczają potwory z efektem. Oraz karty potworów w kolorze jasno-niebieskim, będące potworami rytualnymi. Jeżeli chodzi o potwory znajdujące się w naszym extra decku, są tutaj potwory fuzyjne, które charakteryzują się kolorem fioletowym, potwory synchro, które są białe, potwory Xyz, czy jak ktoś woli X Y Z, które są koloru czarnego oraz potwory Link, które są koloru ciemno-niebieskiego.
Istnieją jednak potwory, które mogą trafić zarówno do naszej talii głównej, jak i do naszego ekstra decku. Są to potwory Pendulum, będące jednocześnie kartami potworów, jak i zaklęć. O nich jednak dowiecie się więcej później. Generalnie każda karta Yu-Gi-Oh! Ma kilka wspólnych cech. Po pierwsze nazwę karty u samej góry, po drugie obrazek na środku, po trzecie efekt karty poniżej obrazka. Jak już wcześniej dowiedzieliście się, bardzo ważny jest kolor karty, ponieważ to on determinuje, jakim rodzajem karty dany kartonik jest. Każdy rodzaj karty posiada jednak kilka swoich charakterystycznych cech. Jeżeli chodzi o karty potworów, no to oczywiście na samej górze znajduje się nazwa naszego potwora. W okienku nazwy po prawej stronie znajduje się atrybut. Mamy potwory mroku, światła, ziemi, ognia, wody i powietrza. Jest to istotne, ponieważ niektóre efekty wspierają określony atrybut. Poniżej ramki nazwy znajduje się poziom naszego potwora. To on będzie determinował sposób, w jaki będziemy go przyzywać. Aby określić poziom potwora, należy policzyć ilość gwiazdek, które znajdują się w tym miejscu. Jeżeli potwór posiada od jednej do czterech gwiazdek włącznie, można go wezwać normalnie z naszej ręki na pole gry. Jeżeli posiada pięć lub sześć gwiazdek, musi zostać poświęcony inny potwór na naszym polu, czyli wysłany z pola gry na cmentarz, a dopiero potem może zostać stawiony nasz zwykły, duży potwór. Nazywa się to Tribute Summon, czyli wezwanie przez poświęcenie, wezwanie przez trybut. Jeżeli potwór natomiast posiada więcej niż sześć gwiazdek, należy poświęcić już nie jednego, a dwa potwory w naszym polu, by móc go wstawić z naszej ręki do gry. To również jest Tribute Summon, z tym, że jako że potwór jest większy, to jest większy warunek do spełnienia. Poziomy są bardzo ważne, ponieważ to one będą w gruncie rzeczy wykorzystywane do wzywania większości potworów z naszego ekstra decku. O tym jednak dowiecie się potem. Na samym środku karty znajduje się obrazek. Nie ma on żadnej faktycznej funkcji, ale to on jest główną dekoracją i to on przedstawia naszego potwora. Poniżej obrazka drobnym druczkiem zaznaczona jest nazwa edycji, nazwa dodatku oraz numer karty. Kolejnym, a właściwie być może najważniejszym elementem jest ramka z efektem lub opisem naszego potwora. Wewnątrz niej, w nawiasach, znajduje się typ potwora. Ma to wpływ potem na jakieś efekty, jeżeli mają z nimi synergię. Sama ramka zawiera również efekt, czyli specjalnej umiejętności, której może on używać. Również w tym miejscu, ale na samym spodzie, znajduje się wartość ataku oraz obrony naszego potwora. Wartość ataku determinuje, ile obrażeń on zadaje, natomiast wartość obrony determinuje, ile obrażeń jest w stanie znieść. Kart potworów używa się, by atakować punkty życia przeciwnika oraz by walczyć z innymi potworami. Jeżeli chodzi o karty zaklęć i pułapek, są one dużo prostsze do zrozumienia niż potwory i można je omówić za jednym razem. Po pierwsze, znajdujemy u góry nazwę karty oraz symbol pułapki lub magii, zależnie od tego, czy jest to karta zaklęć czy pułapki. Następnie pod nazwą karty znajduje się jeszcze raz wspomniane, że jest to karta zaklęcia lub pułapki oraz charakterystyczny typ danego zaklęcia i pułapki, na przykład zaklęcie rytualne, normalne zaklęcie, czy też normalna pułapka, counter pułapka, continuous pułapka i tak dalej, i tak dalej.
Każdy rodzaj pułapki działa troszeczkę inaczej, inaczej zachowuje się na polu gry, podobnie jak każdy rodzaj zaklęcia. Na przykład niektóre zostają na trwałe na polu gry, a niektóre spadają od razu po zużyciu karty na cmentarz. Kolejnym elementem jest oczywiście obrazek, pod spodem następnie po raz kolejny numer edycji, dodatku oraz samej karty oraz box, w którym zawarty jest efekt danej karty. Więcej dokładnych informacji na temat każdego rodzaju kart, jak i na temat dokładnego opisu każdego rodzaju potworów z ekstra decku zdobędziecie w kolejnych odcinkach. Natomiast w tym filmie chciałbym jeszcze zarysować, w jaki sposób przebiega tura oraz faktyczna rozgrywka. Zanim jednak do tego należy zdecydować, kto z dwóch graczy zacznie rozgrywkę. Robi się to losując na przykład poprzez rzut monetą, kostką czy poprzez papier, kamień, nożyce. A więc zaczyna się rozgrywka. Gracze dobierają swoją startową rękę w ilości pięciu kart. Następnie przechodzimy do fazy dobrania. Normalnie tutaj gracz dobrałby kartę, ale jako że jest to pierwsza tura gry, to gracz, który aktualnie ją toczy, nie dobiera swojej pierwszej karty. Gdy już skończy swoją turę, przeciwnik będzie mógł już normalnie dobrać kartę i potem wszyscy gracze aż do samego końca będą dobierać po karcie na początku swojej tury. Drugim krokiem, który należy przejść, jest Standby Phase, czyli faza zastanowienia. Tutaj w gruncie rzeczy nic się nie dzieje, chyba że aktywują się jakieś efekty. Przechodzimy do pierwszej fazy głównej. Tutaj zagrywacie większość swoich kart, wystawiacie potwory, którymi będziecie potem atakować. Możecie aktywować zaklęcia oraz rozstawić pułapki na polu gry. Gdy już zagracie wszystko, co chcecie, przechodzimy do fazy walki, Battle Phase. To jest być może najbardziej kluczowa faza ze wszystkich w Yu-Gi-Oh! Tutaj deklarujecie, którymi potworami chcecie atakować. W odróżnieniu od niektórych karcianek, w Yu-Gi-Oh! Nie występuje Summoning Sickness, co znaczy, że od razu po wstawieniu potwora będziecie mogli nim atakować. Aby wykonać agresję, pokazujecie, którym potworem chcecie zaatakować, w jaki cel. Zasada brzmi, że potwory najpierw muszą walczyć z innymi potworami. Następnie, jeżeli przeciwnik nie ma czym się bronić, czyli nie ma potworów na polu gry, możecie atakować w jego punkty życia bezpośrednio. Pamiętamy też, że normalnie gracze zaczynają z ośmioma tysiącami punktów życia. I kto pierwszy zredukuje punkty przeciwnika do zera, ten wygrywa. Po zakończeniu walki odbywa się druga faza główna, Main Phase dwa. Nie różni się ona niczym od pierwszej fazy głównej, czyli możecie tutaj też dograć karty zaklęć, dograć karty pułapek oraz karty potworów wezwać, jeżeli jeszcze tego wcześniej nie zrobiliście. Gdy już zrobicie wszystko, co chcieliście zrobić, następuje faza końcowa, czyli End Phase. Pałeczkę przejmuje potem przeciwnik. Rozpoczyna się jego tura, on dobiera kartę, przechodzi przez fazę Standby, Main Phase jeden, Battle Phase, Main Phase dwa oraz End Phase. I tak dalej, i tak dalej, aż ktoś wygra. Więcej o przebiegu rozrywki i o tym, co można robić dokładnie w każdej fazie, dowiecie się w kolejnych odcinkach. I w ten właśnie sposób poznaliście podstawy rozgrywki Yu-Gi-Oh!
Podsumowując, chodzi o to, żeby zebrać własną talię, rzucić wyzwanie przeciwnikowi, następnie używając swoich kart, strategii, które wykreowaliście, zredukować punkty życia przeciwnika do zera lub wygrać korzystając ze specjalnego warunku, takim jak jest efekt karty, czy to, że przeciwnik nie może dobrać karty, ponieważ nie ma już kart w swojej talii. Głównie jednak rzecz biorąc, wygrywacie redukując życie przeciwnika do zera przy pomocy waszych potężnych potworów, zaklęć i pułapek.
No i to wszystko w tym poradniku. Mam nadzieję, że był dla Was przydatny, że już mniej więcej rozumiecie, o co chodzi z Yu-Gi-Oh! Tak naprawdę to tak bardziej niż mniej. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod nim, żeby inni mogli też go łatwiej odszukać. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów oraz wpadajcie na fanpage'a. No i to tyle ode mnie. Mam nadzieję jeszcze raz, że film był przydatny i widzimy się już niebawem. Do usłyszenia. Cześć!